Elo, elo, witam Was bardzo serdecznie w dzisiejszym vlogu. Powiem Wam, że nie wiem, od czego zacząć, bo <laughs> nigdy nie myślałam, że to się stanie z powrotem. YouTube zablokował mi kolejny kanał. A jak do tego doszło, dlaczego, to już w dzisiejszym vlogu. Lubię te nasze kwiaty. Przy wjeździe do neighborhoodu tu się Dawid zawiesił samochodem. Dobrze, że te kwiaty jeszcze, te krzewy nie były takie wielkie i że tylko wjechał na krawężnik, ale więcej szkody zrobił, aniżeli to było widoczne nawet.
Our car is white.
Dałem?
Our car is white.
Mhm. A wcześniej mieliśmy taki zielony, nie? Pamiętasz? Ale był taki sam, tylko był taki zielony, taki ciemno, czarny, zielony. Troszeczkę był prawie jak czarny. Jedziemy z Aldi, jeszcze nigdy tak dużo nie wydałam na jeden raz. Wydawało mi się, że takie najbardziej potrzebne rzeczy, no ale później wiecie, to pomyślałam sobie, okej, będzie weekend, no to żeberka dawno nie mieliśmy, a to grilla, a to to, a to tamto. No i taniej jest, jak się wszystko samemu kupi, prawda? No więc takie żebra wielkie kupiłam. Nawet nie były aż takie drogie. Później jeszcze mięso mielone, inne rzeczy, proteinowe, takie batony, bo chłopcy lubią do szkoły sobie wziąć takie z granolą, warzywa, owoce, mleko, wzięłam orzechowe czy sojowe, czekoladę gorącą, marshmallow, dużo też serów już takich zapakowanych, bo chcę mieć tak na taką deskę serową bądź coś takiego, więc też to wzięłam, także no w sumie trochę tego wyszło. Troszkę tego, powiem Wam szczerze, wyszło. Wydawało mi się, że dużo zapłaciłam, ale z jednej strony ja z tego dużo zrobię, bo mam na parę obiadów mięsa, ryż kupiłam basmati, spaghetti, sosy do spaghetti.
It's not supposed to go. It's not supposed to.
Lubię ten taki sos wodka, a on nie ma wodki w sobie, albo cztery sery. Tak więc nawet na rosół kupiłam warzywa też, kurczaka. No, więc powinno być, wiecie, bajabonko. Dawid dzisiaj pracuje, poszedł jeden dzień tak wieczorem do McDonalda od 16 do 21, no to sobie chociaż trochę zarobi, bo tak to pożal się Boże, naprawdę. Nawet niedługo już na <laughs> paliwo nie będzie miał. No fakt, że się zaczął futbol. No to jak jest futbol, to on tylko może pracować jeden dzień w tygodniu, może dwa. A jak jest, później się zaczyna track, najlepiej wakacje, a w wakacje też się lenił. To tak jest, widzicie. A co pan tak tam strzela?
What's this?
Nice. Przyjechałam z Aldi i postanowiłam część już tego wszystkiego porobić. Zrobiłam fasolkę, portabella mushroom. Wzięłam również, odłożyłam część kurczaka na rosół, część na szaszłyki. Przez noc zostawiłam w lodówce, żeby się tak przetrawiły z różnymi przyprawami, więc pomyślałam sobie, że poporcjuję tego kurczaka, żeby już z niego zrobić czy to piersi z kurczaka, czy właśnie potrawkę. Zrobiłam też do spaghetti chicken alfredo, tak zwany, w białym sosie. Dodałam właśnie te portabella grzyby. No a z reszty postanowiłam to, nie wiem jak to się mówi, powiedzcie mi, zapeklować, czy jak to jest, odłożyć kurczaka przez noc, niech przejdzie w lodówce właśnie z różnym sosem, przyprawami, żebym miała na grilla, bo postanowiłam zrobić szaszłyki właśnie na grillu. Makaron do rosołku. Rosołek wprawdzie nie na kościach, ale taki, wiecie, troszkę łatwiejsza opcja. No i co, może zacznę Wam mówić, co się stało z tym YouTube'em. Jak właśnie tu gotuję, robię fasolkę. Kupiłam tak dosyć dużo też portabella grzybów, które postanowiłam od razu już umyć, pokroić. Część będzie do fasolki, część będzie do sosu białego właśnie z kurczakiem, a część zamroziłam, pokroiłam i będzie do omletów. Ja do omletów lubię dodawać na przykład cebulkę, również papryczkę, pomidorki, różne takie inne, więc grzybki są fajnym dodatkiem.
The place where we do the snack thingies, so in case we see anybody booking, and then the booking army,
Rosołek już prawie gotowy. Nie na kościach wprawdzie, ale z kostki. Tym razem na tak bardziej prosto. Podgotowałam kurczaczka osobno,
and then the fix it all up.
warzywka,
And Oh, they have a bad twister in the middle.
Dodałam przypraw. Tutaj z części kurczaka dodałam portabella mushrooms.
Take it out. If we want to do this, then this probably is just broken.
Dorzucę je do sosu Alfredo. Będzie do spaghetti.
That's because the thing is not really good.
A tu jeszcze będą fasolki i z resztą grzybów portabella, takich bardziej na pół przekrojonych, większych.
Egg is right here. If I can remember focusing. But this can move, but this can't.
A będzie taki dodatek na przykład do ziemniaczków schabowego bądź kurczaczka.
But this can move, and this can move too. But this is broken. It's not actually gonna work. So I put this here. I think this.
No więc tutaj sobie przygotowuję, a w międzyczasie będę Wam mówiła, co z tym YouTube'em. Powiem Wam, że osłabiło mnie, po prostu mnie osłabiło. Obudziłam się dzisiaj nad ranem, czyli w piątek. Nie wiem, czy tego vloga będziecie mieli jeszcze dzisiaj w piątek wieczorem, czy może w sobotę. W każdym razie osłabiło mnie, jak zobaczyłam, że konto drugie zapasowe, które otworzyłam, zmieniłam nazwę z Polish Mom in the USA, zmieniłam na Polska Mama w USA 2.0. To konto zostało ściągnięte z YouTube'a. Dlaczego? Piszę odwołanie, nie wiem, o co chodzi. Dostałam jakiś e-mail, ale z nerwów po prostu, no nie wiem o co, że tak powiem, biega. Chyba po tym wszystkim będę dosłownie mogła udzielać porad, jakie formularze wypisać i do kogo się zgłosić na YouTubie, <laughs> ponieważ no, to jest po prostu, no, mnie ręce opadły, tak? Może jest to, że nazwa jest za bardzo zbliżona do pierwszej nazwy. Tak jeszcze chciałam w ogóle Wam powiedzieć, że nie wiem, czy na tym filmiku macie już reklamę, czy nie, bo ja z nimi walczę. Po prostu, no walczę <laughs> niestety. No, nie mam monetyzacji, w każdym razie nie miałam od czasu, kiedy mi otworzyli kanał, czyli od poniedziałku. We wtorek mi przysłali e-maila, czy tam poniedziałek w nocy. We wtorek mi przysłali e-maila, no i co? No i patrzę, no, że kanał niby jest, ale reklam nie ma, tak? Tak więc nie wiem, czy już włączyli, jak teraz ten vlog Wam nagrywam, czy nie. Po prostu, no zobaczymy. W każdym razie trzymajcie, kochani, za mnie kciuki. No jak nie urok, to sraczka, że się tak wyrażę. I nie wiem dlaczego mi tak pod górkę. Ktoś mnie chyba bardzo nie lubi. <laughs> No ale ja nadal nie rezygnuję pomimo tego, no ale to jest po prostu cios poniżej pasa, że tak powiem, żeby drugi raz stało się coś takiego w ciągu dosłownie tygodnia. Moi drodzy, więc dzisiaj grillujemy. Grillujemy i bardziej na mięsno, bo moi chłopcy lubią bardziej mięso. Ja tutaj te szaszłyki zrobiłam dla siebie tak bardziej, bo dużo cebuli.
A zresztą jak nie będą chcieli, to ściągną. Tutaj jest stek, polska kiełbasa, kurczak, więc tak poprzeplatałam. Zobaczymy, czy ten stek mi się taki zrobi właśnie troszkę fajnie, taki niespieczony na kapeć, tylko taki porządny, więc będzie pierwszy raz, jak robię steki tak na szaszłyku. Składając tego vloga po grillowaniu, mogę Wam powiedzieć, że jednak za mocno mi się spiekły. Nie przyuważyłam, to mięso takie troszkę wyszło, no za bardzo dopieczone, jeżeli chodzi o steka. No, ale to będę wiedziała na przyszły raz. Jakbym podtrzymała te szaszłyki z parę minut krócej, to nie byłyby krwiste, a byłyby właśnie takie mięciutkie. Tak więc uczymy się na błędach. W każdym razie wyszło w miarę dobre, mieliśmy do tego, znaczy w miarę, no troszkę spieczone, mieliśmy do tego sałatkę, ryż, pitę, także ogólnie było bardzo smaczne. Wszystkie rzeczy pani zebrała do góry, bo jest dzisiaj u nas pani od sprzątania. Widzę, że dywaniki ładnie zrobione. Tak, ale wiecie co, nie sprawdzałam tu jeszcze. Tu były troszkę zabawki rozwalone. O, poukładała. No, bo tu się często Pawełek bawi, to wprawdzie nie jest taki pokój do zabawy, tylko raczej ten taki, jak Wam mówię, afrykański. Ja tu często swego czasu nagrywałam. No ale tak ogólnie wygląda wszystko bardzo ładnie, bardzo czysto. Generalnie ta pani mam ją już właśnie tak od pół roku. Także wszystko ładnie jest posprzątane. Ja pracuję. Będę teraz szykować lunchik, bluzka ta sama co dzisiaj, bo tylko wskoczyłam, żeby kobietę nie straszyć z piżamy <laughs> w to, ale później się przebiorę, wymalowałam się nawet, bo dzisiaj mamy dosyć dużo do roboty. Musiałam nawet poprosić sąsiadkę, żeby wzięła i odebrała Pawełka z zerówki, ponieważ zerówka jest na tej zasadzie, że trzeba podejść i dziecko osobiście odebrać. Więc musiałam napisać do nauczyciela, że ktoś inny będzie odbierał dziecko, jak mają imię, nazwisko, żeby dziecku też powiedzieć. No i dzisiaj w ten piątek jeszcze chłopcy mają futbol. Ten futbol jest jeszcze gra, są ćwiczenia, practice i jest jeszcze gra, czyli będą tak do 19 <laughs> czy 20.
Ja jeszcze chciałam się spotkać z koleżanką, bo mój i Dawid, i Kuba nie za bardzo jeszcze wiedzą wszystkich zasad futbolu. Nie wiem, czy będą grali, czy będą siedzieli na ławkach. W każdym razie dzisiaj mają tą grę i powiedzieli: nie przychodź, nie przychodź mama, no to nie będę ich stresować. Więc ja mam dokładnie o 15 następny meeting z moją szefową, więc nie wiem, czy ten vlog wyjdzie, czy nie, bo jest teraz po 12. To znaczy, że już bym musiała go składać. Mam tylko tą końcówkę właśnie do dogrania, więc nie wiem, czy <laughs> go złożę, czy nie, bo już jest cały złożony, tylko że właściwie mam końcówkę, prawda? Mam niby tą końcówkę. Jeszcze jak Wam tą końcówkę nagrywam, to jak wciągnę vloga, nie wiem, czy będą reklamy, czy nie, więc dajcie mi znać w komentarzach. Polecajcie dalej kanał dla tych, którzy mi dobrze życzą. Podawajcie go dalej, bo no jest to ważne. Wydaje mi się, że żaden twórca nie chciałby, sorry, bo pani sprząta, nie chciałby, żeby mu się coś takiego stało, żeby stracił dorobek z paru lat. Niektórzy nagrywają po 10 lat i mają więcej bądź też mniej subskrybentów. No nieważne, w każdym razie no jest to jakiś materiał, który no fajnie by było, żeby nie stracić. Tak więc ja muszę backup tego fajlu wszystkiego zrobić. Właśnie się dopatrzyłam. Ktoś wymył szklankę. Nie wiem, bo ja jej kawę zrobiłam. Ja muszę do zmywarki, bo tutaj w tej nóżce, zobaczcie, jak się tak cukier mogłabym wydłubać, ale no nie, już włożę do zmywarki. Niech się wymyje porządnie. Raczej tylko myję ręcznie. U mnie zawsze coś stoi ręcznie, ale myję ręcznie, jak po prostu już nie ma widelców, noży i wszystkiego. Chociaż na pięcioosobową rodzinę to my często musimy raz wieczorem co najmniej włączyć zmywarkę. Myję w łazience. Dobra, nie będę przedłużać. Ta pani zakłóca. O Boziu, Boziu. Chciałam Wam tylko powiedzieć, że po prostu polecajcie, jeżeli możecie, ten mój główny teraz kanał. Ja Wam będę dawała znać, co się stało z tym drugim, bo chciałabym mieć go jako backup. Chciałabym, żeby tam był konkretny, inny temat, żeby się nie powtarzać, bo po co dwa rodzaje tego samego lifestyle'owego vlogu robić na dwóch kanałach. Tak więc no dajcie mi znać, co Wy widzicie w tej sieci, co Wam się tam pokazuje, co się nie pokazuje, a ja będę się z Wami żegnać i no mam nadzieję, że już w następnym vlogu będę miała lepsze wieści. Pozdrawiam, kochani, na razie, bye!